dziesięć rzeczy, których mogłeś nie wiedzieć o pszczołach w Minecrafcie. Pszczoły zostały dodane do ostatnich snapshotów, które zwiastują nadejście jeden piętnaście i zapewne niewiele o nich wiecie, dlatego pozwólcie, że przedstawię wam kilka informacji o nich. Jeżeli podobają wam się takie filmy, zostaw kciuka w górę. Jeżeli w pobliżu znajdziemy gdzieś pszczeli ul, to pszczoły po jakimś czasie zaczną z niego wylatywać. Radzę jednak go nie niszczyć, ponieważ pszczółki się zdenerwują i zaczną cię atakować. dwudziestego szóstego sierpnia na Twitterze Minecrafta został opublikowany post o tym, co by było, gdyby pszczoły ubierały spodnie, jeżeli by je nosiły. Kto wie, może twórcy chcą dodać spodnie pszczółkom jako taką ciekawostkę. A wy jak uważacie? Jak by je nosiły? Jak dla mnie obrazek po prawej wygrywa. Tak jak normalnie w rzeczywistości, pszczoły zawsze za wszelką cenę próbują unikać wody, ale jeżeli im się to jednak nie uda, to po prostu się topią. Gdy pszczoła użądli gracza, jej żądło znika i tak jak w rzeczywistości pszczoła umiera. Trwa to około minutę. Gdy weźmiemy do ręki mały kwiatek, to pszczoła będzie za nami podążać. Cóż, możemy sobie zrobić takiego swojego pupila w paski. Pszczółki można rozmnożyć dowolnym kwiatem. Z gniazda można zbierać miód, ale ponownie uwaga! Pszczoły wtedy również staną się agresywne. Aby temu zapobiec, można pod ul dać ognisko. Dym powinien uspokoić owady. Gdy pszczoły zostaną zdenerwowane, ich oczy zamienią się na czerwone. Efekt zatrucia może zostać usunięty przez pszczeli miód. Gniazda pszczół generują się czasami na drzewach w takich biomach jak równiny, słonecznikowe równiny oraz kwiecisty las. To by było już na tyle, dzięki wielkie za obejrzenie. Jeżeli podobają wam się takie filmy, zostaw kciuka w górę, a na pewno będzie ich więcej. Do zobaczenia w kolejnym materiale.